Zamieniamy chlebisko na warzywisko. I urżnęłam tę czuprynkę, zamiast urżnąć ten fiutek. Co ja mam na głowie? Chryste Panie, po tych wiankach. Wszystko można, co nie można, byle zwolna i z ostrożna i z umiarem. Warto się odżywiać zdrowo. No i wiadomo jest, że opychanie się zbyt dużą ilością pieczywa i przekraczanie ilości węglowodanów, niektóre koncepcje twierdzą, że nam są węglowodany niepotrzebne w ogóle, tylko nam jest potrzebny tłuszcz. Ja bym była bardzo ostrożna, ponieważ jeżeli my przesuniemy w jakąkolwiek stronę składnik żywienia, to mamy tego skutki. I na przykład skutkami diety keto są natychmiastowe zaburzenia gospodarki lipidowej, czyli pogorszenie się miażdżycy. Jeżeli przesuniemy w kierunku białka, to mamy niewydolność nerek. Jeżeli przesuniemy w kierunku węglowodanów, to mamy niewydolność diabetologiczną, czyli cukrzycę czy insulinooporności. W związku z tym ja uważam, że wszystko można, co nie można, byle zwolna i z ostrożna i z umiarem. I ja dzisiaj w ramach oduczania nas chęci na węglowodany, bo to nie jest tylko chęć na słodkie. Lubicie chlebuś? Kanapeczki z chlebusiem, jak wrzucacie na grupę, o, cześć dziewczyny, to moje śniadanko. Pu, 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 pu. Chlebuś, słusznie, węglowodan, masełko, tłuszcz, szyneczka, pomidorek. To są takie nasze polskie klimaty. A ja powiem tak, ja kanapek nie lubię. Ja nie jestem kanapkowa, mi nie jest potrzebny ten taki zestaw chlebowo-białkowo-warzywny. Natomiast bardzo lubię różne smaki. Zbyszek jest kanapkowy, ale ja tego nie kultywuję. I chciałam wam dzisiaj zaproponować, żeby spodem kanapki było coś całkowicie innego niż chleb. Wyobraźcie sobie, że mamy taki sam element, jakim jest kanapka, czyli coś jest warstwowo, kanapka, a zresztą moja córka kiedyś tańczyła z partnerem tanecznym z Litwy, który po kilku tygodniach obecności w Polsce powiedział: słuchaj, polski język podobny jest do chińskiego. Ja mówię, co ty, Andrius, mówisz? Do jakiego chińskiego język podobny? Bo on mówi tak, mówicie kanapka, herbatka, a najbardziej podobne do chińskiego jest słowo dziąsła. No i on wymyślił, że polski jest podobny do chińskiego i jak ja mówię słowo kanapka, to mi się ta historia przypomina. Co zatem będzie spodem tej kanapki? Wierzchy zrobimy sobie różne. Wierzchy możecie robić jakie chcecie. Byle wymyśleć spód. Otóż zacznijmy od tego, że jak mamy już w zasięgu ręki, a wiosna i lato nadejdzie, to możemy zrobić jako spód kanapki wszystko, co jest płaskie i ma dosyć dużą powierzchnię. Ja mam tutaj akurat co? Pomidor. Mam pomidor, który jest duży. Ja akurat kupiłam taki, słuchajcie, akurat dobry, drogi sakramencko, ale wspaniały. Lato i wiosna. Co ja mam na głowie? Chryste Panie, po tych wiankach.
A przyniesie nam takie fajne, duże pomidory i my sobie zrobimy spód. O, jaki mam ostry nóż, pani masterchef. E, zrobimy sobie, uwaga, wszystkie spody na kanapki powinny być dosyć grube, żeby nam się nie wyginały. Więc jedziemy sobie, mamy taki tutaj chlebek. Zamiast dydolić chleb, to udydoliliśmy sobie spód na kanapkę pod tytułem kanapka na pomidorze. Co jeszcze możemy użyć? Uwaga, możemy wypełnić, na przykład są teraz takie bardzo fajne te płaskie, słodkie węgierskie papryki. Proszę bardzo. To będzie naszym spodem na kanapkę. Proszę bardzo, tutaj nałożymy różnych rzeczy. Co jeszcze możemy zrobić jako spód na kanapkę? Nie zdziwcie się. Możemy zrobić jako spód na kanapkę po prostu zwyczajnie gruby plaster ogórka. On nie będzie miał dużej powierzchni, ale proszę bardzo, będzie spodem na kanapkę? Będzie. Wymyśliłam też, że fantastycznym spodem na kanapkę może być po prostu cudny, chrupiący plaster kalarepki. On nie musi już być taki gruby, bo kalarepka jest sztywna, więc nam nie spadnie. Proszę bardzo. Oczywiście możemy też wypełnić i zrobić sobie taką bardzo fajną, pamiętacie, że his- cykoria, historia, Boże, cykoria urwana nie jest gorzka, tylko musi być ładna. I cykoria może być fantastyczną łódeczką do naszego kanapkowego szaleństwa. Zobaczcie, ile mamy spodów na kanapki. Julitko, czy jak ci się podoba taki pomysł, żeby takie rzeczy były spodem na kanapkę? Fajny, prawda? Zamiast tych buł, tych chlebów, e, e, nie, nie musimy aż tyle tych cukrów złożonych i tej, i tej skrobi przyjmować. No i teraz co my tutaj możemy na te kanapki położyć? Co chcemy? Tak jak na chleb. Tak jakbyśmy tu przekroiły bagietkę wzdłuż, a tutaj mały bochenek chleba. Bagietkę, chlebuś, bułeczkę wydrążyły. Zamieniamy chlebisko na warzywisko. To jest podstawowa sprawa. I teraz co my sobie tutaj zrobimy? No na przykład sobie ududłamy pastę z makreli. Ja uwielbiam. Mam świeżutką makrelę, słuchajcie, rozpada się. O, wrzucam makrelkę. Uwielbiam taką tłustą, od której się świecą ręce, jak się robi makrelę. I teraz co my damy do tej makreli? Do makreli damy troszkę musztardy, Damy na przykład, mam tutaj taki, mam taki, słuchajcie, fajny majonez jogurtowy, który jest dosyć nisko mm, kaloryczny i sobie siekniemy do tej makreli. Nie wiem, czy sobie nie utnę palca, bo mam śliską łapę od makreli, ale zaraz zobaczymy, co tutaj się uda zrobić. Wkroimy sobie drobną posiekaną cebulkę. Krysia Nowak mnie zaraz ochrzani, że nie od tej strony kroję cebulę i to prawda, bo się, słuchajcie, spieszę i urżnęłam tę czuprynkę zamiast urżnąć ten fiutek. Widzicie? No dobrze, ale trudno. Przeżyję, to jest cebula cukrowa, więc nie będzie zbytnio palić. Proszę bardzo. Tutaj zrobimy sobie pastę z makreli. Teraz zrobimy sobie twarożek. Mam tutaj twarożek śmietankowy, do którego też myknę cebulę. O. Dziewczyny mi pięknie obrały czosnek. To ja sobie do tego mojego serka ślicznie posiekam drobno czosnek. Można go zrobić przez praskę, ale mówiłam wam już w jednym programie, że któregoś razu usłyszałam od jakiegoś absolutnie genialnego szefa kuchni, który powiedział, że czosnek siekany ma dużo więcej aromatu niż czosnek wyciskany, co mi się wydawało w ogóle herezją, no ale jak, jak mówi, to się zna chyba. Ja do tego twarożku dodam jeszcze, bardzo fajną kupiłam mieszankę jednej z firm, mianowicie nazywają się, było wszystko. Były zioła włoskie, zioła prowansalskie, zioła francuskie, a ja wreszcie zobaczyłam i zaklaskałam uszami. Wsypuję do twarożku pieprz, do makreli trochę też. Sól mamy. Kupiłam zestaw, który nazywa się Zioła Polskie. Zakochałam się w tym zestawie. Pietruszka, koperek, lubczyk, tymianek. Nie prowansalskie, nie francuskie, nie włoskie, nie hiszpańskie. Po prostu dajemy zioła polskie. Pietruszka, koperek, tymianek, lubczyk, majeranek na przykład. Bardzo polskie zioło. Do twarożku sikniemy troszkę, o, zgrzeszymy śmietanki. Pokroimy sobie jeszcze jajo. Nie mam krajaczki do jaja, ale spróbuję je pokroić bezkrajaczkowo. Matko, słuchajcie, jak mi to sprawnie idzie. Sama jestem w szoku po prostu. Co my tu mamy? Jeszcze mamy żółty serek. Dobra, co teraz robimy? Dyźdamy. Dyźdamy twarożek. Proszę bardzo. Kto ma ochotę dyźdać? Julka, Justyna? Proszę bardzo, zapraszam do dyźdania. I proszę mi tutaj jeszcze wsypać poza planem soli. Dyźdasz makrele, dyźdasz twarożek, soli nie ma. Trochę soli trzeba wsypać, a ja w międzyczasie będę robić kanapki z tego, co mam. A z co ja mam? No na przykład mamy najprostszą sprawę. Ja uwielbiam mierzwiony żółty ser.
Cieniusieńkie plastry, to się nazywa ser mierzwiony, ja go kupuję w Lidlu. Uwielbiam ten mierzwiony żółty ser, bo ja go mogę położyć, zobaczcie, nie w postaci plastra, tylko w postaci takiego zbałaganionego, fantastycznego, dekoracyjnego zwoju tutaj tego sera. Ja w ogóle takiej kategorii polski blok serowy to nie, nie przepadam, ale ten ser mierzwiony bardzo, bardzo lubię. Na przykład na ten ser mierzwiony, na ten pomidor możemy sobie położyć, a bardzo fajnie ukośne plastry ogórka. Proszę bardzo. O, z pomidorem. Mamy już te pasty wydyźdane, moje dziewczyneczki? Mamy. Świetnie. To teraz gdzie my położymy makrelkę? No na przykład pastę z makrelki położymy sobie na... Postaw, postaw. Na kalarepkę. Proszę bardzo, mamy. Kanapka z pastą z makreli na ukrojonej kalarepce. Ktoś chce więcej pasty, proszę bardzo, ktoś chce mniej pasty. Teraz możemy sobie położyć, słuchajcie, twarożek. No, twarożek możemy sobie zrobić na przykład na cukinii. Proszę bardzo. O, i teraz możemy robić to wszystko na krzyż, bo na przykład na twarożek na cukinii możemy sobie też położyć. Został nam ogórek. Proszę bardzo, żeby się nic nie zmarnowało. I jeszcze do tego sobie damy ten krzywy taki kawałek korpusa tej papryczki. O, zobaczcie, jaka fantastyczna kanapka. Twarożek, papryczka, ogórek. Rozumiem, Julitko, że jesteś głodna. Tak, widzę, widzę, widzę to w oczach twych, kochana. Już kończę i jemy. Oni najbardziej lubią ten moment. Naprawdę. Pytają, kiedy ja skończę, bo są wszyscy tak głodni, że się na to za chwileczkę rzucą. Co my teraz zrobimy? Ja bardzo lubię zestaw pomidor i twarożek. Proszę bardzo. Na pomidor dajemy twarożek i mamy spód kanapki. Proszę uprzejmie. I teraz możemy na przykład na to zrobić sobie, zawiązać i położyć taki bardzo fajny supeł ze szczypiorku. Proszę bardzo, jak to malowniczo wygląda. Co my możemy teraz położyć jeszcze? Jeszcze na przykład możemy tą pastę z makreli. Tu dużo jest chętnych do jedzenia, to ja muszę te wszystkie kanapki zrobić. Pastę z makreli kładziemy sobie na spód papryka. Dziewczyny, nie opychajmy się tym idiotycznym chlebem na spodzie kanapek. No i na ogórku położymy sobie również twarożek. Też lubię ten zestaw. Taki trochę jak tzatziki. Twarożek z ogórkiem. O!
O, taka będzie dłuższa. A może być na przykład też pół z ogórkiem, pół z makrelą. Zobaczcie, jaki fajny koncept przyszedł mi w tej chwili do głowy. O. I teraz uwaga, co my tutaj mamy? Ja na przykład mam tutaj kiełki zielonego groszku. Proszę, hop, hop, kiełki zielonego groszku. Na jajko w pomidorze damy, no lepiej chyba będzie dać troszkę tego majonezu jogurtowego. No tak grzeszymy, ale tak już nie bardzo. Proszę bardzo. Majonez jogurtowy i ja bym na przykład to jeszcze posypała tymi właśnie polskimi ziołami. To to zawsze wszędzie można dosypać. O! To już drugą, drugą papryczkę wypełnimy za chwilę. Co my tu... A, tu jeszcze powinniśmy coś dać. Co my tutaj możemy dać? Co my mamy? A no na przykład pozbyłyśmy się tej papryczki, bo nie będziemy jej wypełniać. Proszę bardzo. Robimy takie diabelskie rogi w makreli. Co chcecie. Ja wam tylko pokazuję inspirację. Zobaczcie. Czy my mamy kanapki bez chleba? Dziewczyny, mam nadzieję, że polubicie ten e, sposób jedzenia warstwowego różnych smaków, gdzie spodem naprawdę nie musi być buła. Ja nie lubię tej buły pod spodem, w związku z tym wymyśliłam kanapki bez chleba i cieszą się wśród moich znajomych coraz większym powodzeniem.